O kurwa, i teraz rozpierdolę system. Ja pierdolę! Odjebało mu! Stary dziada mu odpierdoliło. Zamiast z dzieciakami i żoną, to siedzi napierdala filmy w wannie. Tak ważny temat. I tak kurwa musiałem dopasować akurat scenerię, żeby taki kurwa typowy hejt brandzolując się kurwa teraz w internecie napierdalał na mnie. Wie co mam z tyłu? Na pewno kurwa gejem jestem, nie? Słuchajcie, hejty, teraz temat prosto do was. Ziomuś, masz tak kurwa chujowe życie, że musisz kurwa cisnąć na wszystkich w koło? I na mnie? Co kurwa chcesz napisać? Co, kafelki ci kurwa nie pasują? Ej, nie, no na pewno kurwa jestem gejem, bo siedzę w czapce, tak? W wannie. Jebany głowy nie myje. Na pewno głowy nie myje, głowa mu śmierdzi, nie? Co jeszcze kurwa wymyślisz? Ty no przyjrzyj się, kurwa, może jajka mi widać, tak? To kurwa zaraz by było na pudelka byś kurwa wysłał, tak? Albo napiszesz, nie wiem, o chujowe, chujowe kolano, albo chujową wannę. Co jeszcze? Ludzie, słuchajcie. Powiem wam tylko tyle. Życie jest kurwa tak zajebiste. Jest tak fajne, że pierdolcie w koło ten cały hejt. Macie ochotę? Nagrywajcie z wanny filmiki. Bo co kurwa, bo komisja siądzie i dostaniesz pałę jak w szkole? Pierdol to. Pierdol to. Żyj człowieku, ciesz się życiem. Pamiętaj, że ludzie, którzy coś osiągnęli, to po prostu szli do przodu za swoimi marzeniami, za swoimi celami. I jakby kurwa świat się nie rozwijał, to dalej byśmy przy świecach siedzieli. O, zobacz, siedzi przy świecy teraz. Kurwa, zobacz, jaką sobie pierdolnąłem świecę. Ton, turun, tun, tun. Kurwa, ciekawe, co hejt pierdolnie zaraz. Albo powiedzą, ty jaki on jest chudy, zobacz jaka cipka. Oj, oj, oj. Poważnie? Poważnie, aż masz tak słabe życie, jesteś tak daremny, żeby kurwa teraz cisnąć. Cieszcie się kurwa tym życiem, ludzie. O, nie wiem już co mam kurwa powiedzieć. Hejcie. Chodź, chodź kurwa bliżej, posłuchaj. Nie, nie jestem gejem, nie musisz się bać i podejść bliżej. Posłuchaj mnie teraz dokładnie. Życie jest tak fajne i można tak wiele być w tylu zajebistych, fajnych miejscach, na przykład w wannie teraz, że naprawdę Zacznij, ziomuś, żyć, a nie napierdalać na wszystkich w koło. Szkoda czasu i życia, jo, jo. A teraz weź, daj palca w dół, bo na pewno się tym przejmę. I pójdź do swoich znajomych i powiedz, ty, ten link tutaj z filmikiem i powiedz, ty zobacz, ten gej siedzi w wannie, napierdala filmiki. Odjebało mu. Ajajaj. A później kurwa idź się wybranzluj, tak. Hejcie. Albo inaczej, zacznij kurwa myśleć, tak? I zacznij cieszyć się życiem. Masz wybór. Opcja A, czyli zostać w tym miejscu, gdzie jesteś, w totalnej dupie i się brandzlować przy internecie, albo zmienić swoje życie i cieszyć się każdą chwilą, tak? Masz wybór. Wybieraj. Pozdro, yo! Czekaj, jeszcze na koniec coś kurwa dla hejtu. Nie wiem, czekaj, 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 czekaj. No nie mam, no już to pierdoli, żeby ci jeszcze dać możliwości. Bicka pokażę, o! I powiesz, jaki kurwa ładny bicek. Dobra, pozdrowionka milutkiego i pamiętajcie, opcja A albo opcja B. Wyciągamy cię z Matrixa, ziomuś, w tej chwili.